Moi drodzy, na dzisiejsze rozważania zapraszam Was na ścieżkę kapliczek różańcowych w Gietrzwałdzie. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Podeszło do Jezusa kilku saduceuszów, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, i zagadnęli go w ten sposób: Nauczycielu, Mojżesz tak nam przepisał: jeśli umrze czyjś brat, który miał żonę, a był bezdzietny, niech jego brat pojmie ją za żonę i niech wzbudzi potomstwo swemu bratu. Otóż było 7 braci. Pierwszy pojął żonę i zmarł bezdzietnie. Pojął ją drugi, a potem trzeci. I tak wszyscy pomarli, nie zostawiwszy dzieci. W końcu umarła ta kobieta. Przy zmartwychwstaniu więc którego z nich będzie żoną? Wszyscy 7 bowiem mieli ją za żonę. Widzimy tu, moi drodzy, nie zaciekawienie saduceuszów, ale wyraz braku ich wiary. To znaczy oni podeszli do Jezusa z pełnym przekonaniem co do tego, że mają rację. Nie byli zainteresowani tym, co on ma do powiedzenia. Raczej chcieli pokazać błąd jego myślenia, gdyż Jezus, podobnie tak jak faryzeusze, głosił, że zmartwychwstanie istnieje, że zmartwychwstanie jest rzeczywistością. Jezus im odpowiedział: dzieci tego świata żenią się i za mąż wychodzą, lecz ci, którzy uznani zostaną za godnych udziału w świecie przyszłym i w powstaniu z martwych, ani się żenić nie będą, ani za mąż wychodzić. Już bowiem umrzeć nie mogą, gdyż są równi aniołom i są dziećmi Bożymi, będąc uczestnikami zmartwychwstania. I tu, moi drodzy, Jezus czyni rozróżnienie na dzieci tego świata i na dzieci Boże. I moi drodzy, ślub, małżeństwo służy właśnie dzieciom tego świata. To znaczy, jeżeli jest się dzieckiem świata, jest się osobą śmiertelną. A skoro jest się osobą śmiertelną, to trzeba przedłużyć życie. No bo gdyby ludzie nie umierali, gdyby ludzie wiedzieli, że będą żyć wiecznie, wówczas nie potrzebowaliby zupełnie potomstwa, nie potrzebowaliby pozostawić kogoś po sobie. Dlatego też, jeżeli rzeczywiście zakłada się, że nie ma życia przyszłego, to branie ślubu jest jedyną rozsądną czynnością. A że umarli zmartwychwstają, to i Mojżesz zaznaczył tam, gdzie jest mowa o krzewie, gdy Pana nazywa Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych, wszyscy bowiem dla Niego żyją. Te osoby wymienione przez Jezusa, to znaczy Abraham, Izaak i Jakub, są żywi, o tyle, że są żywi w perspektywie Pana Boga. To nie znaczy, że żyją teraz aktualnie, Bo poumierali, to znaczy żyli tak jak wszyscy inni ludzie i umarli, ale żyją dla Boga i Bóg obiecał ich wskrzesić z martwych, to znaczy z perspektywy Pana Boga są żyjący, z naszej perspektywy są zmarli. To oczywiście trzeba zaznaczyć, żeby nie żyć w jakimś rozdwojeniu i urojeniach. Na to rzekli niektórzy z uczonych w piśmie: nauczycielu, dobrze powiedziałeś. I już o nic nie ośmielali się go pytać. A więc Jezus z jednej strony ich pokonał, jak i pokonało ich Słowo Boże, na którym się opierali. I moi drodzy, ważne jest dla nas z perspektywy dzisiejszej liturgii Słowa, że tak naprawdę to zwycięstwo Jezusa nad Saduceuszami i zwycięstwo Słowa Bożego nad nimi było tym samym. To znaczy chcemy tu zauważyć, że Jezus jest Słowem Bożym i że Słowo Boże pisane z małych liter, czyli to, co mamy zapisane na kartach Pisma Świętego, prowadzi nas do Jezusa, a On sam w sobie jest żywym Słowem Boga, które się nam objawiło. Z Apokalipsy według świętego Jana Apostoła. Mnie, Janowi, powiedziano: oto dwaj moi świadkowie, oni są dwoma drzewami oliwnymi i dwoma świecznikami, co stoją przed Panem ziemi. A jeśli ktoś chce ich skrzywdzić, ogień wychodzi z ust moich i pożera ich wrogów. Jeśli by zechciał ktokolwiek ich skrzywdzić, w ten sposób musi zginąć. Mają oni władzę zamknąć niebo, by deszcz nie zraszał dni ich prorokowania, i mają władzę nad wodami, by w krew je przemienić i wszelką plagą uderzyć w ziemię, ilekroć zechcą. Ci dwaj świadkowie, o których mówi nam Apokalipsa, to według interpretacji chrystocentrycznej, o której chcę dzisiaj mówić, to dwa testamenty, Stary Testament i Nowy Testament. I oczywiście moglibyśmy się zdziwić, w jaki sposób te wszelkie moce, o których mówi nam Święta Księga według świętego Jana, skąd w tych tekstach, skąd w Starym i Nowym Testamencie owa moc. Ona wynika z tego, że człowiek, który poznaje Stary i Nowy Testament, każdy uzyskuje w ten sposób wiarę, to znaczy może po nią sięgnąć i w ten sposób rzeczywiście czynić te znaki. A przede wszystkim w samym tym słowie tkwi moc, bo tak jak powiedziałem wcześniej, ono jest tym, co prowadzi do Jezusa Chrystusa, a On jako żywe Słowo Boże ma moc, aby to wszystko uczynić, o czym nam mówi Apokalipsa.
A gdy dopełnią swojego świadectwa, bestia, która wychodzi z czeluści, wyda im wojnę, zwycięży ich i zabije, a zwłoki ich leżeć będą na placu wielkiego miasta, które duchowo zwie się Sodoma i Egipt, gdzie także ukrzyżowano ich Pana. I wielu spośród ludów, szczepów, języków i narodów przez 3,5 dnia ogląda ich zwłoki, a zwłok ich nie zezwalają złożyć do grobu. Z ich powodu mieszkańcy ziemi cieszą się i radują, i dary sobie nawzajem będą przesyłali, bo ci dwaj prorocy mieszkańcom ziemi zadawali katusze. I moi drodzy, te słowa, o których mówi nam Apokalipsa, one już się spełniły. To znaczy, widzimy w tych słowach śmierć Jezusa. On był tym, który zadawał katusze przez swoje słowa. To znaczy był punktem niezgody między faryzeuszami, między uczonymi w piśmie, którzy czyhali na jego życie. I do niego właśnie odnosi się to słowo, które jeszcze nie zostało napisane w momencie jego śmierci, to znaczy Nowy Testament. Ale przez to święty Jan chce pokazać, że te księgi spisane przez apostołów, one również mają w sobie Ducha Bożego, podobnie jak księgi Starego Testamentu, gdyż one wszystkie prowadzą do Jezusa Chrystusa i to wszystko, co w księgach jest zawarte, jest także w nim, a on sam reprezentuje całe Słowo Boże, Jezus Chrystus. A po 3,5 dnia duch życia z Boga w niego wstąpił i stanęli na nogi. A wielki strach padł na tych, co ich oglądali. Posłyszeli oni donośny głos z nieba do nich mówiący: wstąpcie tutaj. I w obłoku wstąpili do nieba, a ich wrogowie zobaczyli ich. Moi drodzy, taki los, o którym słyszymy w Księdze Apokalipsy, on czeka wszystkich, którzy zinterioryzują sobie Jezusa Chrystusa i Jego Słowo. To znaczy każdy, kto przyjmuje Słowo Boże objawione w Starym i Nowym Testamencie i kto przyjmuje Jezusa Chrystusa, czyli to żywe Słowo Boże, każdego człowieka czeka taki los. To znaczy każdy będzie prorokował inaczej, będzie po prostu patrzył w Boży sposób na rzeczywistość, która go otacza, będzie wrogiem tego świata, a także przez ten świat zostanie odrzucony, ale Pan Bóg każdego ożywi na nowo. A więc, moi drodzy, patrząc na dzisiejszą liturgię słowa, musimy zrozumieć, że czytając w ogóle całe Pismo Święte, nie tylko dzisiejszą liturgię słowa, nasze myśli zawsze powinny kierować się na Jezusa Chrystusa. To znaczy Biblia zawsze mówi o Nim. Bo możemy mieć takie wrażenie, że Biblia mówi coś o polityce, coś o, nie wiem, o dbaniu o zdrowie, że mówi coś o historii.
No i oczywiście, że mówi, ale to nie są rzeczy, których mamy tam szukać. Możemy je zobaczyć, możemy się nad nimi pochylać, możemy sobie jakoś czerpać z tego inspirację, ale głównym sensem Pisma Świętego, po co ono w ogóle istnieje i po co nam jest potrzebne, to to, żeby dążyć do Chrystusa. Ono najpierw zapowiadało Chrystusa, a później go wskazywało już w Nowym Testamencie. I my, czytając to Słowo Boże zapisane w Bibliach, które mamy, dążymy do tego, aby dążyć do żywego Słowa Boga, czyli do Jezusa Chrystusa. Nie jest to proces łatwy, jest to proces, który jest wymagający, który jeżeli go przyjmiemy, to Słowo Boże i w Biblii, i Słowo Boże jako Syna Bożego, wówczas musimy wybierać, czyli decydować się, czy chcemy za tym Słowem Bożym podążać i przyjąć konsekwencje jego, czy też je odrzucić. A jeżeli wraz z konsekwencjami przyjmujemy Słowo Boże, wówczas czeka nas taki sam los jak Jezusa Chrystusa. Oczywiście nie znaczy to, że każdy z nas zostanie bestialsko zamordowany w związku z tym, ale wewnętrznie wielokroć musimy umierać dla świata, kiedy postanawiamy iść zgodnie z wolą Bożą w naszym życiu. Jest to trudne, ale największa nadzieja tkwi w tym, że tak jak Chrystus powstał z martwych, tak i nam, jako ludziom, którzy staramy się Go naśladować, wierzymy, że to zmartwychwstanie nam również jest przeznaczone. Jeżeli spodobał się Wam ten odcinek, to zapraszam na następne. Zachęcam do tego, żeby zostawić subskrypcję, komentarz, łapkę w górę i udostępnić znajomym. W ten sposób przyczynicie się do szerzenia dobrej nowiny w internecie.